Ze studia Voice House seria podcastów Brandbook in Brief. Wyślij odcinek tym, którym może pomóc się rozwijać. Spotify widzi potencjał w słuchalności audiobooków. Platforma podaje, że jedna czwarta subskrybentów w Australii, Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych korzysta z książek w wersji audio. To młoda grupa. Ponad połowa słuchaczy ma od osiemnastu do trzydziestu czterech lat. Audiobooki w Spotify wystartowały pół roku temu i dostępne są na sześciu rynkach, w tym w Kanadzie i w Irlandii. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z postępów. Słuchacze przyjęli ten format szybciej niż podcasty na naszej platformie, mówi szef działu audiobooków Spotify. Słuchacze spędzają w aplikacji dodatkowo około dwóch i pół godziny w ciągu czternastu dni od rozpoczęcia czytania książki. Spotify zachęca też wydawców książek do sygnalizowania, kiedy ich autorzy pojawiają się w podcastach. Wtedy Spotify podbija wyżej odcinek z twórcą audiobooka w zakładce podcastów. Marka Sprite wraca do swojego kultowego sloganu Obey Your Thirst. W najnowszej kampanii zobaczymy kalkę reklamy sprzed trzydziestu lat. Te same kadry, to samo hasło, ten sam styl opowieści. Chcesz rzucać jak Anthony Edwards? Ćwicz. Chcesz orzeźwiającego drinka? Słuchaj swojego pragnienia. Mówi głosem lektora N B A zawodnik Grant Hill. Lektorem jest koszykarz, który grał w reklamie Sprite'a trzy dekady temu. Jak komentuje dyrektor marketingu marki, Obey Your Thirst ma wiele znaczenia dla milenialsów. Teraz mamy okazję ponownie przedstawić je nowemu pokoleniu pijących Sprite. Link do spotu znajdziesz w opisie tego odcinka. TikTok Notes to nowy rywal Instagrama. Charaktery platform social media zmieniają się z roku na rok. Teraz gigant krótkich wideo wypuścił na rynek nową aplikację. Trwają testy w Australii i Kanadzie. Po otwarciu TikTok Notes widzimy miejsce na zdjęcia, nagłówki, opisy, a obok posty obserwowanych użytkowników. Podobnie jak na Instagramie. Gdy wejdziemy w zakładkę Dla Ciebie, pojawi nam się panel przypominający Pinteresta. TikTok nie mówi wprost, jak uzupełni brak kontentu. Najprawdopodobniej będzie korzystał z już istniejących zdjęć użytkowników opublikowanych w popularnej aplikacji. Czy potrzebna jest kolejna platforma do dzielenia się zdjęciami? Podziel się opinią w komentarzu. YouTube wyprzedził Netflixa. Polacy chętniej włączają YouTube'a na telewizorach. Co prawda różnica oglądalności z Netflixem jest niewielka. Wynika z badania Nielsen The Gauge. W Polsce na dużym ekranie wciąż dominuje telewizja kablowa. To trzydzieści trzy procent całego rynku. Za nią jest telewizja satelitarna i naziemna. Platformy streamingowe zajmują zaledwie osiem procent czasu widzów, z czego dwa procent to YouTube. Nadejście wiosny nie sprzyja wydawcom. Im cieplejsze miesiące, tym mniej czasu spędzanego w domach przed ekranami. Widzowie oglądali treści wideo w marcu średnio o osiem minut krócej niż w lutym. Zostałam pierwszą ambasadorką Lancôme w Polsce i pierwszą przedstawicielką świata sportu w gronie ich ambasadorek na całym świecie. Być w gronie tak utalentowanych kobiet jak Julia Roberts czy Zendaya.
No to jest coś, pisze Iga Świątek na Facebooku. Najlepsza obecnie tenisistka na świecie będzie wspierać globalny projekt społeczny Write Your Future. Marka luksusowych perfum i kosmetyków daje kobietom wsparcie psychiczne i motywację. Współpraca reklamowa Igi Świątek nigdy nie jest przypadkowa. Przykład? Ubranie sportowe ze szwajcarską marką On powiązaną z profesjonalistą Rogerem Federerem. Ekskluzywny zegarek Datejust Świątek zaprojektowany przez Rolex. Ostatnio tenisistka pokazała się z Porsche, symbolem luksusu i niedostępności. Tenisistka podpisała też kontrakt z największą firmą polskiego rynku ubezpieczeniowego, czyli P Z U. Kolejnym partnerem reklamowym Igi jest producent napojów Oshee, który przez trzy lata był kojarzony z inną ikoną sportową Robertem Lewandowskim. Lego wykorzystuje wizerunek Świątek, komunikując praktykowanie uważności. Idze zabawa klockami ma dać pełne skupienie, niezbędne przed ważnym meczem. Zdjęcia Świątek w eleganckim stroju z makijażem są rzadkością, tym bardziej fotografie tenisistki sygnowane Lancôme wybiły się w sieci. Sportowa ambasadorka staje obok światowych aktorek Zendai i Anne Hathaway, mówiąc otwarcie o swoim duchu społecznym. Współpracą z Lancôme chce pomagać kobietom na rynku pracy. To był Brandbook in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara. Która informacja zaciekawiła Cię najbardziej? Daj nam znać w ankiecie na Spotify.